Czerwonego zapraszamy. Na co dzień walczy profesjonalnie w ogrodach, sadząc, pielęgnując i dekorując. Dziś spełnia swoje marzenie i wieloletnią pasję, jaką jest sport i sztuki walki. O jego charakterze mówi jego pseudonim. Szanowni Państwo, powitajmy Jakub Jaguar Strzałkowski!
Haha, siemano, Jaguar H R Skład. Walcz. Walcz. Ha. Walcz, więc walczę, ta. <laughs> Yo. Pozdrawiam wszystkich, ta. Było ciężko, ale idę tą drogą dalej do przodu, do góry, ta jest. Pora zajrzeć w oczy, zabić każdą z bestii, bez grania w teatrzyki, bez zbędnych presji. Kto rozdaje karty, kto otrzyma za stery, by każdy wiedział, kim są dwa jokery. Robię zamęt, premedytuję Jaguar H R Skład. Ostatni wojownik ciska słowem pełnym prawd. Wchodząc do ringu, rozwieję twoje wotum. Hordy atakują, napierdalam, porywając tłum. Wylewam słowa rymu na ulicę, patrz na mnie, po co tyle dymu? Robię to w czystej zajawie, sportsman to nie, to nie, to nie, to nie.
A jego oponentem będzie pochodzący z pięknego miasta Borszczów, od lat mieszkający w sercu Bielska Białej. Po raz pierwszy w życiu wychodzi do ringu, by spełnić marzenie i pokazać charakter. Styczność z boksem miał jeszcze za czasów studenckich, ale podjął wyzwanie i liczy na to, że to będzie nowy początek jego historii ze sztukami walki. Pozdrawia ukochaną żonę i przyjaciół, którzy są z nim, by go wspierać w tak ważnych momentach. Przed wami Maksym Belyukh!
То в тебе ж їде криша, це давно не новина. Кожна нова особистість кратно гірше, ніж стара, твоя психічна нестабільність. Двадцять тисяч такий, але ти до сих пір дурна. В тебе їде криша, і на тому серці ні. Цианідну кислоту я добавляю в твій напій, сльозами розбавляю музику. І я ніби в броні співаю, поки вона душиться, закінчуються дні. Я буду сумувати, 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 сумувати.
Walka numer dwanaście, narożnik czerwony Jakub Jaguar Strzałkowski kontra Maksym Belyukh. To pojedynek, gdzie panowie ważą powyżej dziewięćdziesięciu kilogramów. Jaguar to ksywka wzięta z hip-hopu, ponieważ Jakub, mimo tego, że jest Architektem krajobrazu i zapalonym ogrodnikiem, to również e, lubi porapować razem z bratem, zresztą do własnego utworu wychodził. Z kolei Maksym to człowiek, który lubi pomagać, od dziesięciu lat mieszka w Polsce, ale gdy tylko wybuchła wojna na Ukrainie, to zebrał ponad trzystu kierowców, którzy jeździli na granicę, oferowali transport e, ludziom, którzy musieli uciekać na skutek wojny z Ukrainy, także dba o pomoc także w, w ośrodku dla uchodźców, więc e, człowiek o wielkim sercu.
A Maksym Belyukh, oprócz tego, że człowiek o wielkim sercu, to też doświadczony już zawodnik. On ma za sobą starty w lidze studenckiej. Ja nawet go pamiętam, bił się kiedyś z moim kolegą. E, także to jest bokser doświadczony. Zresztą było już widać to po jego pracy na nogach. Miał trochę przerwy od sportu, ale nie zapomina się pewnych rzeczy. Zwróćcie, drodzy Państwo, uwagę, jak ładnie na nogach pracuje Maksym Belyukh, czyli ten chłopak z narożnika niebieskiego. Z kolei tutaj Jaguar, czyli z narożnika czerwonego zawodnik Kuba, będzie starał się narzucać swoją presję i starał się trafiać, ale Maksym cały czas, cały czas sobie odsuwa się, czuje ten dystans dobrze.
Balans ciałem u Maksyma, faktycznie widać to doświadczenie sportów walki. Wprawdzie Jaguar też trenuje od czternastego roku życia sporty walki. Nie sprecyzował jakie, natomiast no, doświadczenie u obu treningowe dosyć spore, ale chciałbym zaznaczyć, że to jest drugi pojedynek z rzędu, w którym jeden cios powoduje, że spada kask oponenta.
O, rzeczywiście tutaj chłopaki biją bardzo mocno, to waga junior ciężka. Ja pamiętam jeszcze Maksyma z czasów, kiedy on ważył trochę mniej, natomiast nabrał wagi i te ciosy zaczynają ważyć od razu dużo więcej, ale Jaguar tanio skóry nie sprzedaje, zasłania się za podwójną gardą i sam kontruje. Świetnie, no naprawdę, to już jest walka, która no, mogłaby się odbywać na profesjonalnej gali, a nie na białych kołnierzykach, bo tu naprawdę, no ile mieliśmy już kilku naprawdę dobrze wyszkolonych zawodników dzisiaj, to tutaj widać, że że to naprawdę tutaj zawodowcy nie mieliby się czego wstydzić.
No panowie podnieśli poprzeczkę wysoko na pewno w tym pojedynku, szczególnie no Maksym, który widać, że z niejednego pieca już chleb jadł.
Trafił. Tak jest. Może troszeczkę zardzewiał, bo widziałem, pamiętam go jeszcze ze starszych czasów, ale cały czas ten dystans, ta praca na nogach i ten, ta praca tułowiem, kiedy mocno bije Jaguar, on przepuszcza sobie te ciosy, takie obcierki tylko idą, które mu nie robią wielkiej krzywdy. Natomiast boję się o kondycję Maksyma trochę, który no, walczył w niższej kategorii wagowej i może się tutaj wystrzelać. Poszli na wymianę, obaj bili sierpy, obaj trafiali i tak skończyła się pierwsza runda. Znakomita technicznie runda, takie coś chcemy oglądać. Widzimy, że obaj panowie łapią ciężko oddech. Zobaczymy, czy ta minuta wystarczy, żeby się zregenerować. No ale naprawdę to jest pokaz takiego naprawdę kunsztu bokserskiego. Tutaj no to nie była bójka, to była naprawdę szermierka na pięści przez duże S. I taką drugą rundę mam nadzieję zobaczyć zaraz, już dosłownie kilkanaście sekund.
Maksym doświadczony pięściarz, a z kolei Jakub Strzałkowski miał też walkę w M M A jedną, więc panowie naprawdę wiedzą, Co się robi, kiedy zakłada się rękawice i trzeba się bić. Za chwilę zobaczymy drugą odsłonę tego pojedynku. Dwie minuty za nami, jeszcze maksymalnie cztery przed nami, ale kto wie, jak to się potoczy i czy czasem nie będziemy mieli kolejnego skończenia przed czasem. Ring jest już wolny, a więc druga odsłona właśnie się rozpoczyna.
No, Kuba Strzałkowski jest na pewno bardziej uniwersalny jako zawodnik, mógłby walczyć w różnych formułach, zresztą walczy. Natomiast tutaj ta przewaga bokserska teraz się pokazała po stronie Maksyma Belyukha, który ładnie poszedł najpierw kombinacją, a teraz zastopował idącego mocno do przodu Kubę. No ale Jaguar nie poddaje się, pomimo że trafiony tym krzyżowym, musi Kuba podnieść wyżej lewą rękę. No to cały czas w grze, teraz zaatakował lewym na dół, poprawił prawym na dół. Coś tam pokazał sędziemu, że wszystko jest ok, a Maksym łapie wiatr w żagle, przepuszcza znowu tak na, dosłownie na centymetry te ciosy, także tylko idzie obcierka i zaraz sam zaczyna atakować. Badają się, ładny lewy w wykonaniu Maksyma, doszedł do głowy Jaguara, no wydaje mi się, że tam lewa ręka bardzo mocno zmęczyła się Kubie, bo opada ta lewa ręka, znowu poszli na mocną wymianę, ale lepszy jest Maksym.
Ale trafił teraz prawym Maksym i poprawił jeszcze raz.
O, pokazuje Maksym też, że jest zmęczony, ale pracuje świetnie na nogach. Ten unik z takim odrzutem barku do boku, przepuścił cios i sam kontruje, znowu pracuje na nogach, wychodzi. No rewelacyjna praca na nogach, bawi się pozycją, jak trzeba zmienia na drugą, na raz na jedną, raz na drugą. Ma...
No wprowadza teraz pewien chaos w poczynaniach Jaguara, który nie jest przyzwyczajony do tego, że ktoś tak ładnie balansuje ciałem, że dobrze pracuje na nogach. Mimo tego zmęczenia Maksym naprawdę pokazuje nam tutaj fajną szkołę pięściarstwa.
No to jest takie cwaniactwo ringowe, bokserskie. Widać, że z doświadczenia wynika, bo zmęczony Maksym trochę czaruje po to, żeby zdobyć czas na złapanie oddechu i to mu się udaje, bo tutaj zaszarżował bardzo mocno Kuba, nie trafił, Maksym sobie uciekł i gdyby Kuba troszeczkę przystopował z tymi atakami, troszeczkę poustawiał tym jabem i potem nagle ruszył do mocniejszej akcji, miałby szansę trafić Maksyma. Natomiast teraz no, bardzo wciągnął go na swoje podwórko Maksym Belyukh, który narzuca sobie spokojnie swoje tempo, nie daje się ani razu czysto trafić, a sam mocnymi ciosami kontruje, kiedy tylko ma okazję. I tutaj po raz kolejny te ciosy doszły do głowy Kuby i tak kończy się druga odsłona tego fantastycznego pojedynku. Natomiast wydaje mi się, że ewidentnie w tej drugiej rundzie, pomimo że zmęczony, to jednak doświadczony Maksym Belyukh zdobył przewagę punktową. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w rundzie trzeciej. Widać, że Maksym zmęczony, ale cwaniactwo ringowe i doświadczenie pozwalają mu urywać sobie małe punkciki. Z kolei Kuba Strzałkowski zmęczony tak samo, ale na charakterze. Idzie cały czas mocno do przodu, stara się trafiać, tylko jeżeli nie zmieni czegoś, to przegra ten pojedynek na punkty, bo problem Kuby jest taki, że Kuba atakuje pierwszym ciosem od razu, wkładając w niego całą siłę, a to jest czytelne dla Maksyma, który czyta tę akcję, przepuszcza je i kontruje. Kuba, żeby to wygrać, będzie musiał, musiałby poudawać trochę, zrobić takie przyruchy, zaatakować Udawać, że atakuje lewym i wtedy nagle zaatakować prawym. Wtedy byłaby duża, większa szansa, że się to zakończy. No ale zaraz zobaczymy, co pokażą w tej rundzie trzeciej. Czy doświadczenie Maksyma, czy charakter Kuby Strzałkowskiego.
No i ostatnia odsłona tego pojedynku.
Zaczy...
Ruszył do przodu Kuba i trafił mocnymi ciosami. Brakowało mi tego w poprzednich rundach, żeby po lewym dokładał prawy właśnie.
No właśnie, tak jest, tutaj nabrał tym Maksyma. Maksym teraz oddaje mocne sierpy, ale bije nasadą, z tego nic niewiele wynika, a oddaje teraz ładnie Kuba. I Kuba w natarciu, ustawia akcję lewą ręką, ale dostał dwa sierpy w kontrze. I znowu nasadą bije Maksym. No gdyby trafił czysto, może by zrobił większe szkody, ale tak, no, ładne odchylenia, to świetne, naprawdę dystans, brawo Maksym, no pamięta to widać ze starych czasów, tego się nie zapomina, natomiast Kuba, charakterny chłop, atakuje, cały czas atakuje. Maksym pochyla się aż ze zmęczenia, ale cały czas jest aktywny. Trafił go Kuba.
Teraz tak poszedł szarżą do przodu bez ciosów Kuba. Maksym teraz dostał upomnienie, aby nie robił takiego ruchu głową do góry, żeby gdzieś nie zahaczył o szczękę swojego rywala.
Ależ
Widać już zmęczenie w tym pojedynku też u obu dżentelmenów.
tak, ale Maksym zmęczony bardziej, ale nabiera cały czas jeszcze Kubę na te swoje sztuczki. Z kolei Kuba, tak jak mówi jego ksywa, Jaguar, ma charakter naprawdę prawdziwego zwierza. Ruszył do ataku, trafił teraz. Pokazuje Maksym, że nic nie widzi, no ale trzeba też powiedzieć, że to się wzięło z celnego ciosu Kuby, który trafił tam ładnie i trafił po raz kolejny, najpierw lewym, potem prawym. Ta runda świetnie układa się dla Kuby. Maksym rusza, żeby wyrównać przewagę.
Oj, teraz rozpuścił ręce Maksym!
Trafił dwa razy, trzeci, czwarty. Kłopoty Kuby teraz, zamknięty Kuba na siatce, zbiera na szczękę, ma twardą głowę, wytrzymał to, próbuje oddawać, Maksym przyklinczował. Oj, naprawdę, ależ się nam zażarty bój zrobił. Kończy się pomału trzecia runda, obaj ledwo stoją, ale obaj charakterni. Trafia Maksym teraz, Kuba patrzy się na swój narożnik, zobaczyć, ile czasu zostało. Maksym trafia, kto podkreśli końcówkę, ten zapewne wygra tą trzecią rundę. Mają klincz na rozerwaniu, bije Maksym mocno, więcej luzu. Pracuje całym ciałem Maksym, trafia kilka razy Kubę i czekamy na decyzję po fantastycznym pojedynku, pełnym zwrotów akcji, pełny technika w wykonaniu Maksyma, najwyższy poziom. Charakter u Kuby to samo. No i co wygra? Charakter czy technika? Zresztą charakteru obu nie brakowało, bo Maksymowi brakło tlenu, ale charakteru nie. Czekamy na werdykt sędziowski, ale ta walka mogłaby się zdarzyć na zawodowej gali i niczym by nie obstawało. Brawo, brawa wielkie dla obu zawodników.
Szanowni Państwo, za nami pojedynek dwunasty, przed nami druga i ostatnia runda naszych licytacji. A tę walkę przez jednogłośną decyzję sędziów zwycięża Maksym Belyukh!
Haha, siemano Jaguar H R Skład. Walcz! Walcz! Ha! Walcz, więc walczę, ta. <laughs> Yo. Pozdrawiam wszystkich, ta. Było ciężko, ale idę tą drogą dalej do przodu, do góry, ta jest.
Zapraszamy panowie do punktu medycznego. A szanowni państwo, przed nami druga runda licytacji. Zasady dokładnie te same. Wspieramy.